Co siostra widzi, jak patrzy siostra w lustro? Na siebie, na swoją twarz?
Widzę siebie, <laughs> Judytę. Myślę, że szczęśliwą klaryskę kapucynkę, kobietę.
A jakby siostra sobie spojrzała głęboko w oczy, co w tych oczach jest?
No myślę, że dużo szczęścia.
To o tym szczęściu dzisiaj opowiemy naszym słuchaczom. W studiu Radia Warszawa jest siostra Judyta Woźniak, klaryska kapucynka. Szczęść Boże teraz już tak naprawdę.
Szczęść Boże. <laughs> Witam.
Jak to się zaczęło wszystko, że dzisiaj patrzy siostra w lustro i po pierwsze mówi siostra o sobie siostra, potem jest klaryska kapucynka, jest też to imię Judyta.
No to długa historia. <laughs> Ja zawsze mówię, że historii powołania trudno mi oddzielić od historii po prostu wiary mojej, czy też historii modlitwy, relacji z Panem. Ale tak naprawdę poważnie w ogóle o życiu zakonnym myślałam, będąc nastolatką. Ja byłam w oazie i tam jakby w tej formacji słyszałam i uwierzyłam w to, że Pan Bóg ma dla mnie dobry plan. I modliłam się często, że Panie Jezu, chcę wypełnić Twoją wolę. Jeśli chcesz, żebym była siostrą zakonną, to będę. Jeśli chcesz, żebym założyła rodzinę, to też jestem chętna. Ale tylko żebyś mi wyraźnie powiedział, czego Ty chcesz. Później, jak już byłam w liceum, to już traciłam trochę ducha. Siostry zakonne niezbyt dobrze mi się kojarzyły.
Mhm.
Nie znałam ich zbyt wielu, a te, które znałam, to niestety wydawały mi się kobietami nieszczęśliwymi. A ja chciałam być szczęśliwa, więc to jakoś mnie przestało pociągać i wtedy pamiętam, że moja modlitwa troszkę się zmieniła i mówiłam: Panie Jezu, jak chcesz, żebym poszła do zakonu, to pójdę, ale raczej wolałabym, żebyś nie chciał.
<laughs> Jak siostra miała wtedy na imię?
Katarzyna, Kasia. Tak.
Katarzyna, to wtedy jeszcze Kasia, czyli Kasia pierwszy raz zaczęła myśleć o zgromadzeniu zakonnym w jakim wieku?
Myślę, że jakieś 15 lat miałam, kiedy w ogóle o zakonie.
Mhm.
Ja nie znałam klarysek kapucynek i zupełnie nie wiedziałam, że istnieje coś takiego.
Wtedy już Pan Jezus pukał do serca?
No myślę, że tak.
Odzywał się, ale siostra słyszała jego głos. Jak to było?
Było jedno spotkanie wyjątkowe rzeczywiście, które jakoś mnie naznaczyło i no myślę, że nie byłoby mnie tutaj dzisiaj rzeczywiście, gdyby nie to. I to była moja pierwsza oaza, rekolekcja na wakacje. Jedna z mszy świętych. Wydawało się, że taka jak wszystkie. Pamiętam, że w czasie procesji do Komunii Świętej była pieśń znana: oto stoję u drzwi i kołaczę. Jeśli kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. I te słowa wtedy bardzo mnie poruszyły. Naprawdę, no po prostu Jezus stanął przy mnie i zapytał, czy mu otworzę drzwi. I zrozumiałam, jakieś takie miałam naprawdę wielkie światło, że On jest po pierwsze pokorny, że On stoi i puka, że On nigdy od tych drzwi nie odejdzie, ale też nigdy ich nie wyważy, że to ja muszę je otworzyć. I pamiętam, że przystępując do tej Komunii Świętej, to w środku prawie, że wszystko krzyczało we mnie, że otwieram na szerokość, Panie Jezu, jakbym mogła inaczej. I rzeczywiście, jak wróciłam do ławki, ogarnęło mnie ogromne poczucie bliskości Jezusa. Ja go nie widziałam, ale to mi jakby nie było potrzebne nawet. Jego wielkiej bliskości, wielkiej miłości, akceptacji. Zaczęłam płakać z tego wzruszenia, przejęcia. Byłam taką dziewczyną raczej zakompleksioną, zamkniętą w sobie, więc ja schowałam głowę pod ławkę i w ogóle się zastanawiam, jak ja mam teraz spojrzeć na innych i jak ja się wytłumaczę, dlaczego ja płaczę, jak ja w ogóle...
A się okazało, że to dotyczyło całej naszej wspólnoty. Może nie wszystkie osoby, ale bardzo wiele też było zapłakanych obok mnie. Że <laughs> tak.
Uf, nie byłam jedyna, nie będę się wyróżniać, schowam się znowu w tłumie przed Tobą, Panie Jezu.
Tak. Ale z drugiej też strony dla mnie to było też takie potwierdzenie, że to nie był jej wymysł, że to się zdarzyło rzeczywiście, że on sobie wybrał to miejsce, ten czas, nie wiadomo dlaczego. Jakąś grupę młodzieży, bracia kapucyni prowadzili tą oazę, więc pamiętam.
O, po raz pierwszy kapucyni?
A ja jestem, nie, bo ja jestem z parafii kapucyńskiej.
Aha.
Pochodzę z Wołczyna, to jest małe miasteczko, gdzie jest tylko jedna parafia, którą właśnie prowadzą bracia mniejsi kapucyni, więc ta duchowość franciszkańska to dla mnie była naturalna i od zawsze.
Aha, aha. Ten moment. Poczuła siostra tę obecność Pana Jezusa i to zdanie młodej dziewczyny, radykalnej też w swoich wyborach, no bo to, że otwieram Tobie, Panie Jezu, tak szeroko drzwi. Są tacy, którzy się boją powiedzieć tak, a siostra wtedy miała to przekonanie, tak, chcę.
Tak, ale to jeszcze nie oznaczało na przykład wyboru życia zakonnego.
Mhm.
To dla mnie raczej oznaczało początek nowej relacji, innej jakości i wtedy się zaczęło moje ogromne pragnienie modlitwy. Ja bardzo dużo czasu poświęcałam na modlitwę. Wróciłam do domu, ja naprawdę całe wieczory potrafiłam siedzieć i się modlić. Też po czasie dopiero zrozumiałam motywację też niedojrzałe, bo ja chciałam znowu poczuć to coś. <laughs> A tego się nie da wymusić i to się nigdy nie powtórzyło. Ale rzeczywiście bardzo wiele czasu spędzałam na modlitwie, czytałam Słowo Boże. To jest też niesamowity dla mnie jakiś cud, bo dzisiaj mam wiedzę, mam doświadczenie modlitwy Słowem Bożym, różne rekolekcje. A jako taka młoda dziewczyna miałam bardzo niewiele od strony takiej formacyjnej czy jakiejś wiedzy na temat Pisma Świętego, ale ja codziennie je czytałam. Ja czytałam fragment, nic z niego nie rozumiałam, zamykałam Pismo Święte i kładłam się spać. I tak każdego dnia. To, że ja wytrwałam w tym, nic z tego nie rozumiejąc, to naprawdę łaska Boża, jakieś światło. I dopiero po latach przychodziło właśnie światło, do tego dochodziła wiedza, zaczęłam łączyć różne wątki, zaczęłam odkrywać przez historię też opisane w Piśmie Świętym swoją własną historię.
Jaki był ten Jezus, którego siostra wtedy poznawała, jeszcze jako Kasia, 15-letnia i potem trochę starsza?
Przede wszystkim ten, który chce być blisko, który jest miłością, akceptacją, przed którym nie muszę udawać, wysilać się, który rzeczywiście po prostu daje też jakieś bezpieczeństwo. Z tym mi się chyba najbardziej kojarzyło.
Powiedziała też siostra o tym, że był ten moment takiego zakochania się trochę w Panu Jezusie, ale potem liceum, siostry zakonne zaczęły się źle kojarzyć.
Tak.
Dlaczego tak się wydarzyło? Siostra zaczęła się mniej modlić wtedy?
Nie, chyba najbardziej właśnie zabrakło osób, które by dały dobre świadectwo, że mi się naprawdę po prostu siostra zakonna kojarzyła z kimś nieszczęśliwym, no a każdy chce być szczęśliwy i zresztą już nawet później, kiedy zaczęłam się już brać to pod uwagę i nawet się zdecydowałam, to wydawało mi się, że życie wspólnotowe to będzie najtrudniejszy I ja będę musiała zacisnąć zęby. Panie Jezu, dla Ciebie jakoś dam radę. <laughs> A się okazało, że było zupełnie inaczej. <laughs>
To jak wyglądała ta dalsza część historii? Liceum, trochę ochłodzenie, powiedzmy, w tej relacji i w tym myśleniu o życiu zakonnym.
Tak, tak.
To jak to się stało, że dzisiaj patrzę na zakonnicę klauzurową?
Jeszcze kilka lat musiało minąć, poszłam na studia. Studiowałam zaocznie pracę socjalną, pracowałam w sumie przez 4 lata jako wychowawczyni w świetlicy socjoterapeutycznej. Moje dni, można powiedzieć, były wypełnione i relacjami, spotkaniami, wydarzeniami. Dużo się działo, było bardzo intensywnie i to też zagłuszało trochę ten głos Pana Boga. I w zasadzie taki moment, nie będę tu szczegółów opowiadać, bo pewnie nie mamy na to czasu, ale tak się poskładało, że z jednej pracy zrezygnowałam, drugą, którą miałam zaplanowaną, okazało się, że nie wypaliło i pojechałam do pracy na miesiąc za granicę, właściwie nie znając języka. I ten do Niemiec, ale pracowałam w restauracji greckiej u Greków.
A do jakiego kraju?
<laughs> Także zupełnie, no coś tam kali jeść, kali pić się jakoś dogadywaliśmy, ale to raczej miałam taki czas rzeczywiście pustyni. Wtedy to był też czas, kiedy rozmowy telefoniczne były bardzo drogie. Pamiętam, że no, tam miałam jakiś abonament, to mniej więcej chyba w 5 minut rozmowy wyczerpywał mój abonament. <laughs> Więc nie stać mnie było, żeby dzwonić do Polski. Tam właściwie z Polakami żadnych kontaktów nie miałam. Ale to był miesiąc właśnie, który był mi bardzo potrzebny, żeby nabrać dystansu do mojego życia, do tego, co ja chcę zrobić z tym moim życiem, do pracy, która się skończyła, do wielu relacji, znajomości. Naprawdę czas pustyni.
Czas pustyni jeszcze przed wstąpieniem do zgromadzenia. Pan Bóg pukał do siostry serca wtedy, w tym czasie.
Wtedy tak, tak.
Bo siostra mówiła, zagłuszyło to wszystko głos powołania, ale to było celowe? Czy siostra celowo ten głos zagłuszała wtedy? Czy...
No myślę, że nie do końca świadomie.
Mhm.
Bałam się tego bardzo, że Pan Bóg chciałby tego ode mnie, a ja po prostu mnie to przerażała ta myśl, więc... Ale też się odnajdowałam, miałam talenty, wiele osób na przykład było zgorszonych, jak usłyszało, że ja idę do zakonu. Jeszcze gdybym szła do czynnego i miała się zajmować dziećmi, to wszystko by się zgadzało i nikt by się nie dziwił. Ale jak ktoś słyszał, że klauzura, to wiele osób mówiło, że marnuje swój talent, że bo kojarzyło mnie po prostu z dziećmi, z młodzieżą, że to jest jakby moje powołanie, a ja wybrałam zupełnie inną drogę.
I ta praca siostrze z dziećmi dawała satysfakcję wtedy.
Tak, bardzo dużo. I to też wiele pięknych relacji, a do dzisiaj te osoby, wtedy dzieci, a dzisiaj już dorosłe osoby naprawdę noszę w sercu.
To jak to się stało, że to się tak <laughs> potoczyło, że siostra myślała też wcześniej o zgromadzeniu klauzurowym, kiedy się ta myśl po raz pierwszy pojawiła?
Też na oazie, trochę później niż ta pierwsza, o której opowiadałam, bo ona była w klasztorze u sióstr Bernardynek i tam mieliśmy codzienną adorację i jakoś ja pokochałam wtedy bardzo tą modlitwę adoracji Najświętszego Sakramentu.
To jest taki paradoks, jeden z wielu, że miałam taki dom, pokój na poddaszu u tych sióstr, patrząc jak one pracują w ogrodzie, a ja nienawidziłam pracy w ogrodzie. <laughs> Powiedziałam, jeżeli kiedyś miałabym być siostrą zakonną, to tylko klauzurową. Dlatego, że to życie mi się kojarzyło z modlitwą, a to było coś, co najbardziej pragnę, że wiedziałam, że jeśli mam pracować z dziećmi w jakiejś pracy wychowawczej, brałam też pod uwagę na przykład wyjazd na misję, miałam też takie pragnienie przez jakiś czas, to wiedziałam, że to będę robić jako świecka. Do tego ja nie potrzebuję być zakonnicą, jakoś nie pociągało mnie to. A jeżeli już mam wybrać życie konsekrowane, to tylko kontemplacyjne, bo to jest pragnienie gdzieś tam najgłębsze mojego serca.
To w jaki sposób pociągał Pan Jezus siostrę do tego życia kontemplacyjnego? To już usłyszeliśmy, że adoracja ukochała siostra tę formę modlitwy, ale jak to potem jeszcze się formowało wszystko?
Przełom właśnie nastąpił wtedy, kiedy wyjechałam na miesiąc, dlatego że to był taki czas pustyni, gdzie mogłam znowu gdzieś usłyszeć coś, co tam we mnie gra, trochę nabrać dystansu właśnie do rzeczywistości, do codzienności. Wróciłam chyba wtedy pod koniec września, czy jakoś w październiku, a już w listopadzie na początku była decyzja, że tak. Jeszcze nie wiedziałam gdzie.
Mhm.
Też do tego się przyczyniło świadectwo braci, zwłaszcza niektórych, gdzieś tam piękno ich powołania, dzielenie się też tym, jak oni przeżywają swoje powołanie, jakoś sprawiło, że braci kapucynów, że przestała mnie jakaś ta wizja życia zakonnego przerażać aż tak bardzo.
Braci kapucynów.
I pamiętam ten moment, kiedy gdzieś na modlitwie powiedziałam, dobrze, Panie Jezu, tak już, dobrze, tak. <laughs> Ja nie wiedziałam jeszcze gdzie i jak, ale to szczęście, którego wtedy doświadczyłam, to naprawdę ja przez tydzień to się czułam jak w jakiejś ekstazie. Wydawało mi się, że ja nie potrzebuję ani jeść, ani spać i chodzę 5 centymetrów nad ziemią. Ogromny pokój i ogromne szczęście. I muszę powiedzieć, że później, wiadomo, historia się toczyła, ale coś z tego szczęścia zostało do dzisiaj, że tego już mi Pan Jezus nie odebrał. To przekonanie, że to jest rzeczywiście Jego wola, to jest, że jestem na swoim miejscu, to jest to, co On dla mnie przygotował.
Mhm.
I On to później potwierdzał. Najpierw pierwszym krokiem nie poszłam do braci, nikomu się nie przyznawałam w ogóle do tego, co przeżywam, chociaż byli tacy.
Do tego szczęścia się siostra nie przyzna?
Nie.
Nie?
<laughs> Później
<laughs> A nawet najbliższym rodzicom.
to dopiero po czasie, jak już wiedziałam gdzie, ale w tym pierwszym momencie nie.
Aha. Przyjaciółce, koleżance, nikomu.
Nie, nie, nie. Pierwsze dni nikt nie wiedział.
Wow, czyli to jest takie zakochanie, może tak wielka miłość.
<laughs>
Zakochanie źle powiedziałam, bo widzę od razu po wyrazie <laughs> twarzy siostry. Nie, nie, to już nie zakochanie, to takie szczęście może też, którego chce się bardzo mocno doświadczyć w swoim sercu, nie? Może nawet to poczucie, że nie da się tego opowiedzieć.
Nie da się powiedzieć, a po drugie to było pierwsze tak na wolę Bożą i na to pociąganie, ale jeszcze nie wiedziałam gdzie i więc we mnie było takie pragnienie, no to teraz muszę znaleźć to miejsce. I pierwsze, co zrobiłam, to już jestem właśnie z tego pokolenia, że po prostu wpisałam w wyszukiwarkę. Najpierw znalazłam regułę Świętej Klary. O tak, przeczytałam ten tekst I byłam zachwycona.
Mhm.
Zachwyciło mnie przede wszystkim to, jak ona pisze o wspólnocie, o tych relacjach, zupełnie inaczej niż ja sobie wyobrażałam. Czyli ona tak przedstawia wspólnotę jak rodzinę. Mówi o sobie jako o matce, która jest właśnie dla sióstr jak matka, dla córek, która jest czuła, pełna takiej bliskości, zrozumienia. To mnie bardzo zachwyciło i takie pytanie we mnie powstało. No to jest to, to jest to, czego ja pragnę, ale czy są jeszcze gdzieś siostry, które tak żyją? Druga rzecz, którą zrobiłam, siedząc przed klawiaturą i monitorem, to było, skoro są bracia mniejsi kapucyni jako reforma, to może istnieje coś takiego jak klaryski kapucynki. <laughs> I wpisałam tę wyszukiwarkę i pierwsza strona, która się otworzyła, to wspólnoty w Krakowie, w której jestem obecnie.
O proszę. <laughs> Aha.
Więc zobaczyłam, że jest strona, że jest możliwość napisania maila, więc oczywiście z drżeniem trochę się do tego zbierałam. A jeszcze co? Pod spodem było napisane, stronę wykonał i imię, nazwisko brata, którego dobrze znałam, który mnie przygotował do bierzmowania. I taki lęk się pojawił, a może on odbiera te maile, ja nie chcę, żeby ktoś się dowiedział i jakoś tak chciałam, żeby to...
Jeszcze powie komuś.
Tak, żeby to było w takiej dyskrecji, ale potem jakoś to przełamałam, napisałam maila, po kilku dniach otrzymałam odpowiedź z zaproszeniem, żebym zadzwoniła. Jak zadzwoniłam, to z kolei siostra mnie zaprosiła, żebym przyjechała, no i tak się zaczęła przygoda. To, czym się chciałam też podzielić, co też było dla mnie jednym z wielu znaków, że to jest to, co Pan Bóg dla mnie przygotował, czego pragnie, to było to, że chociaż jechałam tam pierwszy raz, to było na obrzeżach Krakowa, którego nie znałam też za dobrze. Wysiadłam z tego autobusu, szłam przed siebie na tym naprawdę, już teraz tam jest jeszcze zabudowane, ale wtedy jeszcze tak, przez takie nieużytki, naprawdę takie miejsce odludne. A miałam poczucie, że wracam do domu. Stanęłam pierwszy raz na tej furcie i naprawdę się czułam po prostu jak w domu, że to jest moje miejsce. I takie znaki właśnie Pan Bóg też dawał, żeby potwierdzać, że to On mnie prowadzi, że On tego pragnie.
To jakie były te znaki? Myślę, że to też może być ważne dla naszych słuchaczy, dlatego że wiele osób albo rozeznaje swoje powołanie, albo dalej szuka tego, co mają w życiu robić i czasami te znaki Boże nam umykają, a siostra zobaczyła te znaki.
Świadectwo osób, które gdzieś pociągało mnie. Na pewno to poczucie właśnie, że jestem w domu, że to jest to ogromny pokój, który Pan Bóg też daje, bo zmagałam się z jakimiś obawami, lękiem, uprzedzeniami, wyobrażeniami
Czyli tak, uprzedzenia względem samych zakonnic, życia zakonnego, obawa przed tym na przykład, że nie dam rady całe życie, też taka siostrze towarzyszyła?
też. Może nawet nie, bo ja jestem raczej mocną osobą i ja jakoś mi się wydawało, że ja zacisnę zęby i dam radę.
Mhm.
<laughs> Ale to była taka obawa przed tym, że ja właśnie całe życie będę musiała zaciskać zęby, nie? Że to będzie takie jednak wbrew.
Mhm. Czyli najsilniejsza była ta miłość do Jezusa, to pragnienie oddania.
Tak, bycia z Nim, a resztę to jakoś przeżyję.
Mhm.
<laughs>
<laughs> No to jakie były te znaki potwierdzające, że to właśnie klaryski kapucynki?
Pamiętam na przykład pierwsze spotkanie najpierw z przełożoną, która z wielką taką serdecznością mnie przyjęła. To było bardzo miłe spotkanie i już to pierwsze spotkanie burzyło jakieś stereotypy i moje wyobrażenia.
Ale jeszcze mocniejsze było, kiedy weszły siostry, pozostała część wspólnoty. Siostry młode, niektóre się okazały w moim wieku. I po prostu pierwsza moja myśl, Boże, to są normalne kobiety. <laughs> Naprawdę, nie sztuczne, nie jakieś napompowane, napuszone, obrażone albo nie wiem jakie jeszcze, tylko naprawdę szczęśliwe, uśmiechnięte młode kobiety. I to mnie zachwyciło też, że to tak można, że to jest możliwe.
A to może tak na pokaz było na początku?
To się czuje, jak jest na pokaz. <laughs> Także ja uwierzyłam w to.
Mhm. I jak wygląda formacja zakonna? No dobrze, zaraz, bo jest ten moment, kiedy jest siostra po raz pierwszy w zgromadzeniu.
Mhm.
Rodzice już wtedy wiedzieli, czy jeszcze nadal nie wiedzieli? Już wiedzieli.
Wiedzieli, wiedzieli. Zanim przyjechałam po raz pierwszy, jak już podjęłam decyzję i wiedziałam, że to jest ten klasztor, to pamiętam, że zawołałam i mamę, i tatę przed komputer, pokazałam stronę i powiedziałam, tutaj będę. <laughs>
<laughs> I co rodzice na to?
No, trudne to było.
Mhm.
Ogólnie tak podsumowując, mama płakała, tato krzyczał. <laughs>
Włoski temperament <laughs> rodziców?
Nie, chyba, ale no przeżywali bardzo.
Mhm.
Natomiast nie, mam jeszcze młodszą siostrę.
A siostra jest jedynaczką, czy...
Natomiast to trwało, ten najtrudniejszy taki czas, to były pierwsze dni. Później się oswajali z tą myślą. Pamiętam, że jak już mama zaczęła pytać, a z czego one się utrzymują na przykład, to już wiedziałam, że będzie dobrze, <laughs> bo przez pierwsze dni nawet nie rozmawiałyśmy, po prostu ona płakała, płakała i trudno jej to było jakoś się z tym pogodzić. Rodzice chcą szczęścia dla swojego dziecka, a im się wydawało, że ja się po prostu gdzieś jadę zamknąć i w czterech murach i nie wiadomo, co mnie tam czeka.
Co tam siostrę spotkało? Rodzice tak myśleli i wielu rodziców tak myśli i pewnie wiele osób w ogóle tak myśli, że tak jest. Zamykają się w tych czterech murach. No dobrze, niech sobie żyją.
Mhm. Właśnie ciekawe jest to, może też to jest wyjątkowe dla naszego domu, bo nasz klasztor jest wybudowany w latach 90. i już sam budynek troszkę nie jest taki straszny, jak często bywa w wyobrażeniach. W rozmównicach nie ma krat. Już nie mówiąc o jakichś bolcach, kolcach albo nie wiadomo o czym. Jest jasny, ma duże okna, przestrzenny, więc jak się wchodzi do niego, nie ma się tego poczucia jakiegoś przytłoczenia. I na przykład pamiętam, że mojej mamie spadł kamień z serca, kiedy pierwszy raz zobaczyła też klasztor, kiedy zobaczyła siostry właśnie młode, uśmiechnięte. To już był pierwszy taki moment, kiedy się przekonała. Później, wiadomo, jeszcze to nie było tak, czasami słyszałam, na przykład przyjeżdżali mnie odwiedzić, ale mamy miejsce w samochodzie, <laughs> jakbyś chciała wrócić. <laughs> Także to później minęło. Myślę, że mówię też o mamie tylko, bo akurat niedługo po moim wstąpieniu, bo 3 miesiące później mój tato zmarł, więc już później on był tylko raz tak naprawdę na moim wstąpieniu, pożegnaliśmy się pod furtą i później już pojechałam tylko na pogrzeb, więc to się tak skończyło szybko. Więc może on szybciej się przekonał, już z drugiej strony widział wartość tego mojego życia i wyboru. Natomiast mama miała ten dłuższy czas takiego oswajania się, ale myślę, że też ważne było, że ona zobaczyła sens tego. Na przykład na początku też ona często w różnych środowiskach, gdzie było, się nie przyznawała, że ma córkę w zakonie, bo na przykład koleżanki reagowały, to co się stało? Musiała się nieszczęśliwie zakochać. <laughs> Albo coś w tym rodzaju.
Aha, aha.
A po jakimś czasie jej koleżanki na przykład zaczęły ją prosić, żeby poprosiła mnie o modlitwę, bo coś się dzieje na przykład trudnego w rodzinie.
Mhm.
I wtedy, kiedy ona zobaczyła sens tego, że inni też widzą sens, to myślę, że jej łatwiej. Także już od wielu lat nie proponuje mi powrotu do domu.
To jak to jest? Do którego momentu siostra mogła wsiąść do samochodu i wrócić do domu?
W każdej chwili mogę wsiąść do samochodu i wrócić do domu, bo nikt mnie tam na siłę nie trzyma, jestem dobrowolnie.
Nie?
<laughs>
<laughs> Nie ma jakiegoś klucza, że tam któraś z sióstr zamyka?
Nie, każda z nas jest naprawdę dlatego, że tego pragnie dobrowolnie. Też dopowiem tak może, bo tak czasami są wyobrażenia i zdarzało nam się na przykład, że była potrzeba, żeby wyjść choćby do lekarza gdzieś w mieście i spotkało się znajomego i mam cię, wyszłaś z klauzury. I to tak wychodzi, że my siedzimy i tylko czekamy na okazję, żeby wyjść. A to naprawdę tak nie jest, nie?
A tak, nie? Żeby wejść do radia na przykład, na rozmowę.
A tak. <laughs> Prawda jest taka, że jak najlepiej jest w domu, każde wyjście jest też jakoś i męczące, rozbija trochę, wybija z tego rytmu, z codzienności.
Mhm.
Więc tak naprawdę, tak jak mówię, każda z nas jest dlatego, że tego pragnie, czujemy się dobrze i w naszej wspólnocie, i w naszym domu i to nie jest tak, że się siedzi i czeka na okazję do wyjścia.
Jak długo trwa formacja zakonna? Kiedy składa się śluby wieczyste?
Długo trwa, bo właściwie to praktycznie 10 lat. Czyli pierwszy raz, jak zgłasza się do nas kandydatka, to i tak musi minąć przynajmniej rok do wstąpienia. I tak już było też ze mną. Ja akurat tak to się szczęśliwie poskładało, że ja jak się zgłosiłam, to byłam na początku 5. roku, więc skończyłam studia i zaraz po, właściwie 2 tygodnie po obronie magisterki wstąpiłam. Czasami ten okres jest dłuższy, czasami krótszy, w zależności od też warunków. Właśnie raczej sugerujemy, jak się zgłasza osoba, która jest w trakcie nawet studiów, bo najczęściej młodsze dziewczyny już dzisiaj się nie zdarza, raczej właśnie studentki czy starsze, żeby dokończyć to, co zaczęły. Myślę, że to już też jest formacyjne, więc ten czas to jest minimum rok takiej kandydatury. Wtedy ona przyjeżdża, taka kandydatka do klasztoru, spotykamy się, poznajemy się wzajemnie. Jeśli nie ma przeszkód, jakoś to rozeznajemy, to też ma możliwość jeszcze przed wstąpieniem, rozpoczęciem postulatu być też w klauzurze na jakiś czas, na kilka dni, jak ma możliwość kilku tygodni, to jest wtedy jeszcze lepsza okazja do wzajemnego poznania.
Nie będziemy teraz opowiadać o tych wszystkich szczegółach nowicjatu, potem tych dalszych okresów, ale chciałam zapytać siostrę o ten moment ślubów wieczystych, bo mi z perspektywy osoby, która żyje w świecie, osoby świeckiej, wydaje mi się, że to jest taki moment, ale to siostra powie, czy tak jest, czy nie. Tak jak para bierze ślub, czy te śluby zakonne, wieczyste, czy to jest właśnie ten moment takich zaślubin z Panem Jezusem, czy ten moment się wspomina tak często?
Wspomina się rzeczywiście, aczkolwiek ja bym powiedziała, że każdy nowy etap jest takim, bo to jest zawsze decyzja. Zresztą decyzja dwóch stron, bo moja, że ja chcę iść dalej, ale też wspólnoty, która na to wyraża zgodę. Każdy z tych momentów jest ważny. Ważne są też pierwsze śluby i od nich liczymy też jubileusze na przykład. Czyli to jest ten pierwszy moment, mimo że to nie są jeszcze śluby wieczyste, ale rzeczywiście śluby wieczyste są najbardziej uroczyste, bym powiedziała. Wtedy też otrzymujemy ten znak obrączki na palec, więc to rzeczywiście przypomina, można powiedzieć, trochę gdzieś tam ten ślub taki też mężczyzny i kobiety.
A jak dzisiaj siostra patrzy na tę obrączkę, to co się dzieje w sercu?
Radość, to taka, ten pokój i pewność, że jestem na swoim miejscu, tu gdzie Pan Bóg mnie chciał i naprawdę no, różne trudności przechodziłam, jakieś tam kryzysowe, takie inne, związane też z posługami, które pełniłam, ale nigdy nie straciłam tego właśnie pokoju, jakiegoś szczęścia i tego, że jestem na swoim miejscu.
Jak wygląda to życie tam po tej drugiej stronie? Różnie też różni ludzie sobie wyobrażają. A co siostrę najbardziej cieszy w tym życiu? Jakie ono jest? No siostra już powiedziała, że nie jest nudne. No to opowiedzmy, co tam się dzieje, co te siostry robią, jak to wygląda?
To ja może nawiążę do tego, co powiedziałam w pierwszej części rozmowy, że bardzo się bałam tych relacji, że się te siostry wydawały mi się takie między sobą często skłócone i może to wydawało mi się najtrudniejszym aspektem i to się okazało najbardziej w tych pierwszych latach chyba tego doświadczyłam najpiękniejszą stroną tego życia, dlatego że otrzymałam bardzo wiele akceptacji, że w czasie tych pierwszych lat formacji nikt mi nie mówił, nie wiem, jak mam rączki składać, nie próbował mnie wciskać w jakieś ciasne ramy, ale naprawdę miałam tą przestrzeń, żeby być sobą, żeby poznawać siebie. A wiadomo, jak się przychodzi z takiego życia bardzo szybkiego, dynamicznego, pełnego relacji, wydawałoby się, że super i fajnych, ale później się okazuje, że jednak dość powierzchownych. Wchodzi się w ciszę, gdzie chce się czy nie, zaczyna się spotykać ze sobą, gdzie tych relacji jest dużo mniej, bo jest grono tych samych kobiet, codziennie tych samych, gdzie już poznajemy się później po krokach z daleka i po gestach, po zamykaniu drzwi już wiem, kto tam jest. <laughs> Więc to jest taka przestrzeń, która pozwalała mi poznawać siebie i to często poznawać zupełnie od innej strony, że moje wyobrażenie o mnie całkowicie runęło i to było takie dosyć bolesne. <laughs> Wyobrażenie, które miałam o sobie, jaką ja jestem osobą, bo tak funkcjonowałam, się okazało zupełnie nieprawdziwe. Odkrywałam siebie inną, odkrywałam różne swoje rany, które nosiłam, różne trudne, takie ciemne strony siebie samej i miałam przestrzeń, żeby to poznawać, żeby błądzić, żeby się mylić, żeby upadać, żeby popłakać i się podnosić i jakoś wzrastać, właśnie i poznawać siebie, poznawać też siebie w relacjach z siostrami. I to się okazało najpiękniejszą w ogóle stroną tego życia, no nie, że modlitwa wiadomo i Pan Jezus jest zawsze wierny i dobry i się nie obraża, ale się okazało, że też da wspaniałą wspólnotę, która też daje bardzo wiele miłości i akceptacji. I to jest taka treść chyba najważniejsza tego naszego życia. To są relacje z Bogiem, które na modlitwie wyrażamy i później między sobą. No i to, tak jak mówię, jest nas obecnie we wspólnocie 13, w różnym wieku, różne temperamenty, z różnych rodzin, z różnymi historiami, z różnym doświadczeniem, z różną formacją. Naprawdę nie brakuje okazji do różnych napięć, spięć i tak dalej.
Tyle kobiet w jednym miejscu.
Dokładnie, tyle hormonów <laughs> na różne sposoby działających.
A to nie ucinają się te wszystkie hormony, nie?
Nie ucinają się, <laughs> wszystko działa.
<laughs> Działa dalej.
Także jest okazja. No i w tym można właśnie gdzieś doświadczać tej miłości ze strony innych, przekraczania też siebie, żeby kochać innych, żeby przebaczać, żeby nie skupiać się na tym, co jest nieistotne, bo czasami my się naprawdę fiksujemy na jakichś drobnych rzeczach, potrafią nas wkurzać czyjeś zachowania, a tutaj uczymy się też nabierania do tego dystansu, po prostu machnięcia ręką, że ta osoba jest taka i pozwól jej być taką, jaka jest.
Siostro, chciałam się zapytać teraz o oblicze Jezusa, bo siostra powiedziała o tym swoim pierwszym spotkaniu. Nie widziałam Pana Jezusa, ale był ten Jego głos, było to szczęście.
Mhm.
Czy jest tak, że ma siostra wrażenie to, że zbliżam się do Niego, jestem coraz mocniej Jego przyjaciółką, jestem coraz bliżej Jezusa?
Myślę, że tak. I on się przede wszystkim objawia w ludziach i w wydarzeniach, tak bym powiedziała. Oczywiście jest na modlitwie i też w świetle Słowa Bożego ja to mogę odkrywać i widzieć w ogóle, ale on właśnie się objawia w ludziach i w wydarzeniach.
Czyli ten najważniejszy fragment życia to są spotkania z Jezusem. Siostra powiedziała o medytacjach.
Mhm.
Dwie medytacje w ciągu dnia, ale też jest moment na adorację.
Tak.
I ten moment adoracji to jest wpatrywanie się w Niego, obecnego w chlebie.
Mhm. Dokładnie. Mimo że tyle lat jestem i to jest codziennie, to spojrzenie w ten Najświętszy Sakrament, rzeczywiście w tą hostię taką prostą i białą, to często mnie jakoś <laughs> zachwyca na nowo, można powiedzieć, no nie, że ta pokora, takie oddanie się, cichość, nie narzucanie się, to jest taka szkoła naprawdę. Mamy też taki duży krzyż w kaplicy, który też nieraz był taką odpowiedzią w momentach na przykład właśnie jakiegoś konfliktu, kiedy ja w sobie po prostu, we mnie była burza, miałam ochotę nie wiadomo jak odpowiedzieć, zemścić się słowem, oczywiście jakimś tam dosadnym.
Mówi to klaryska kapucynka.
To oczywiście, że tak. <laughs> A później siada się przed krzyżem albo przed Najświętszym Sakramentem i cała broń wypada z rąk, bo Jezus pokazuje, jak on zareagował, nie? Na niesprawiedliwość i że to, czym on odpowiada, to jest zawsze miłość i przebaczenie.
Wpatrywanie się w oczy Jezusa zmienia nas?
Bardzo. Mnie zmienia bardzo.
Do serca dociera ten wzrok Jezusa, tak się dopytuje.
<laughs> Tak, bo to nie da się inaczej pokochać też bliźniego, jeśli nie doświadczymy, jak jesteśmy kochani. A na modlitwę tego przede wszystkim doświadczam, bo ja widzę swoją słabość, swoje biedy różne, a Jego miłość się nie zmienia.
Czyli doświadcza siostra miłości. To nie jest tak, że z miłości siostra zrezygnowała.
Nie, przeciwnie. <laughs> Nie wiem, czy to pewnie się nie da porównywać.
Więcej tej miłości jest. Aha.
Zresztą myślę, że małżeństwo też nie jest rezygnacją przecież z miłości Bożej i wtedy w małżeństwie się też Pan Bóg objawia, czy w innych relacjach.
Mhm.
Natomiast mi się objawia też przez siostry i przez te relacje, które mam na co dzień.
Uśmiechnięta siostra Judyta przede mną siedzi. Teraz zapytam o to oblicze Jezusa. Jak siostra patrzy na Jezusa, to jakby siostra spróbowała opisać jego twarz. Jak on wygląda?
Przede wszystkim spojrzenie, które jest pełne miłości i akceptacji.
Jezus, taki właśnie. Bardzo serdecznie dziękuję za to spotkanie. Siostra Judyta Woźniak, klaryska kapucynka, opowiedziała o tym, jak widzi swoje życie, życie też w perspektywie tej Bożej. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję, z Panem Bogiem.